Siemano, z tej strony Fornal T V, witam was w kolejnym odcinku. Jestem w miejscowości Leżajsk w województwie podkarpackim. Dzisiejszym moim gościem jest Przemo Pasjonat, witam.
Cześć.
Będziemy testować kebaba z, z King Kebab Leżajsk i no zobaczymy, jak będzie ten zawodnik się tak przedstawia i, i potem wydamy swoją ocenę. No to teraz przejdziemy do konsumpcji.
No, czuć sos.
Zobaczcie, tak to wygląda u mnie przekrój kebaba. Pokaż twój Przemku. No, <clears throat> to ja się pierwszy wypowiem. Kebab mi ogólnie smakuje, sos jest bardzo wyrazisty, mięska jest dość sporo. Tylko jedynie dwie rzeczy, które mi w tym nie pasują, to jest po pierwsze słodka surówka i to, że ten sos się wylewa trochę aż za bardzo za, za kebab. Ale ogólnie na plus jest ten kebab. Moją oceną tego kebaba jest siedem na dziesięć. Jakby się po prostu, no surówka była taka yy, różnoraka, yy, w sensie, no taka różna, że po prostu te smaki się łączyły bardziej, to by było nawet dziewięć. I teraz y, ocenę wyda mój przyjaciel Przemo Pasjonat.
Kebab w jednym słowie bardzo, bardzo smaczny. E, Mięso bardzo dobre, jak i ten sam placek też bardzo dobry jest. I wracając do tej słodkiej surówki, to powiem tak, że jest taki lekki, słodki smaczek, który wszystko się to razem fajnie komponuje z tym właśnie ostrym sosem, który jest tak bardzo ostro wyrazisty. Bardzo, jest po prostu bardzo mocny. E, Jeśli chodzi o sos, to u mnie się nie wylewa, może akurat u ciebie się tak trafiło. No ogólnie, no, jeśli chodzi o, naje o najedzenie się nim, no to Już jestem w połowie i dalej jestem głodny, jak zjem, to i tak dalej będę głodny, także moja ocena jest dziewięć na dziesięć.
Zakończyliśmy ten odcinek. Moim gościem był y, mój przyjaciel Przemo Pasjonat. Dziękuję za wystąpienie w odcinku i za wiezienie moją prezesowski tyłek <laughs> na podkarpacie. E, no i cóż mogę więcej, jeśli chcecie z tym moim kolegą więcej odcinków na moim kanale, to piszcie w komentarzu, bo może niedługo w przyszłym roku będzie taka nowa seria, którą będzie takie, która będzie zróżnicowana na tym kanale, żeby po prostu była świeżość, żeby było tak równomiernie, żeby gotowanie, testy kebabów i coś jeszcze. Ale to pod koniec roku wam zdradzę w którymś odcinku. I ogólnie dziękuję za obejrzenie odcinka. Zostawcie subskrypcję, wpadajcie do tego pana na kanał.
A i właśnie po pojawi się na y, karcie końcowej vlog z tego dnia.
Tak, właśnie, na końcu. I no i co? Pozdrawiam. Cześć.